Przepraszam, przepraszam, ale jak to wygonić? Jak to wygonić? Hello! Ma włosy jak Shakira. Czekaj, nie widać płatka. To tak zostaje. Kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Poznajmy Pana w naszym <laughs> kolejnym vlogu z wyzwania sierpniowego. Słuchajcie, najpierw takie ogłoszenie małe, ale ważne. Po prostu w tym tygodniu z pewnych względów nie będę mogła wrzucać filmów i no i po prostu zobaczymy się tam za parę dni. Więc tylko taka informacja, natomiast wyzwanie dalej trwa, słuchajcie, więc to, co robiliście, czy wstajecie o piątej, czy, czy tam spotykacie się z panem wcześniej, czy, czy cokolwiek, to oczywiście dalej to robimy, ja to też dalej robię, dalej będziemy to robić i potem te wszystkie jakieś tam myśli i wnioski z tego czasu tutaj będziemy się nimi dzielić, <laughs> mam nadzieję, w filmach i w komentarzach, więc tak. A kochani, dzisiaj no, dzisiaj chciałabym po prostu was y, zachęcić, że jeżeli macie kryzys, bo może już przez parę dni wstajecie o piątej i jest ciężko y, i właśnie was dopadło jakieś zwątpienie z różnych względów, to dotyka mnie to, że właśnie wczoraj była ta piękna, y, to było czytanie? To było czytanie chyba, tak? Z, y, z Eze, Eze, to był Ezechiasz, Ezechiel, nie.
Ezechiel.
Eliasz.
Eliasz?
W sensie wczoraj było czytanie w, e, o Eliaszu, który tam pod tym jałowcem położył się i stwierdził, nie, no to już bez sensu.
Tak. Tak. Tak, to Eliasz.
Tak, tak, wiecie, się rozwalił, mówi, to już lepiej, żebym umarł. Nie, no bo właśnie też to wszystko, co robił, to było trudne. Natomiast no, to mnie dotyka, że Bóg nie pozwala mu leżeć, nie zostawia go samego. O tym też chyba kiedyś mówiłam na filmie. Jakby nie zostawia go, nie pozwala mu leżeć, tylko e, daje mu taki pokarm, <laughs> karmi go i mówi mu, słuchaj, no wstawaj, masz jeszcze misję, masz jeszcze robotę, ja mam dla ciebie jeszcze zadania. I nawet kiedy on znowu zasypia, naje się i znowu idzie spać, <laughs> to cały czas jest szturchany przez tego anioła, który przynosi mu to jedzenie i cały czas tam Bóg go wzywa, żeby no, żeby ruszył, ruszył się z tego miejsca. I, i to też mnie bardzo porusza właśnie, że Bóg jest taki dobry, że naprawdę w tym biegu, w tym wszystkim, w tym wszystkim, co trudne, czego się podejmujemy, nie jesteśmy sami, tylko Bóg naprawdę, On jest, On jest naszą siłą, On jest nas, naszą mocą i my często dochodzimy do jakichś granic naszych możliwości i je przekraczamy nawet, ale to też dobrze, wiecie, to też dobrze. Życie duchowe, ten rozwój duchowy jest trudny i on musi być trudny, bo dzięki temu jest wartościowy, więc zachęcam was wszystkich, jeżeli macie jakieś takie kryzysy, żebyście się nie poddawali. Nawet jeżeli już myślicie, no już chcę umrzeć, już Panie Boże, <laughs> daj mi, daj mi spokój, to życzę wam, żebyście znaleźli w Bogu taką siłę, bo On was zachęca. Jestem o tym przekonana, że On nie pozwala wam teraz się poddać, tylko mówi e, dalej idźcie, zjedz, tam wyśpij się jak potrzebujesz, ale już wstawaj, wstawaj, bo to już trzeba iść dalej. Jeszcze trzeba dalej o to walczyć i zobaczycie, że jeżeli przetrwacie te kryzysy właśnie, zwłaszcza związane z takim wczesnym wstawaniem, z takim przeorganizowaniem dnia, mi to zajęło dwa tygodnie, takie bite, to naprawdę to potem będziecie zbierać same plus, same owoce tego czasu, jeżeli nie ustaniecie teraz. I o tym też mówi chyba jeden z wersetów, tak, że jeżeli nie ustaniemy w, w tym, co dobre, to w odpowiednim czasie będziemy zbierać owoc. To chyba był Galatów, e, nie wiem, pięć albo sześć, ale pamiętam, że był taki werset.
Nie pamiętam.
<laughs> Bardzo was zachęcam do tego, żeby, żeby nie ustawać, bo dużo trudniej jest zacząć od początku, niż wytrwać, przetrwać dany kryzys.
O tak.
Nie, coś może chcesz dodać na ten temat?
Ja mam teraz tylko w głowie, ile nasza rezerwa, bo jesteś, jedziemy na rezerwie, ile ona trwa.
No, no, tak.
Kochamy was i pozdrawiamy serdecznie.
No, bardzo was kochamy. Trzymajcie się. Niech Bóg was błogosławi i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się i koniecznie, koniecznie wytrwajcie w tym wyzwaniu, bo ono trwa. <laughs> Nawet jak nie będzie filmów. Hej!